Siemano, jestem Krzysiek, a to jest być może pierwszy odcinek serii, w którym zagramy sobie w Amnesia. Mroczny Obłęd. Już sobie stworzyłem profil, żeby zobaczyć, z czym to się tą grę tak na wstępie je. Zacznijmy sobie od nowa. No, a was proszę, abyście w komentarzach pisali, czy chcecie, abym kontynuował tą serię z Amnezji Mroczny Obłęd, czy wystarczy wam ten jeden odcinek w moim wykonaniu.
Don't forget. Mustn't be forgotten. Shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at
Okej.
Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. I won't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Co za dźwięki, Boże. No, obudziliśmy się. Okej. Okej. Wow. Okej, dobra. Ciśniemy za tymi plamami całymi. What the fuck? Co to jest? Ej, co jest? Ej! What the fuck? Wow. Dobra, no to już wiem. Coś tu było? O, proszę bardzo. Krzesiwo. Lol, jakiś pies szczeka na dworze. Fuck. Zapomniałem okno zamknąć, bo tak gorąco jest. What the fuck?
Lol, jak ten pies szczeka, Boże. Czekajcie. Będzie nadawało. Okej. Okienko zamknięte. A my jedziemy dalej. Za śladami, za plamami jakimiś. Nie wiadomo z czego nawet. Gdzieś. What the... Co jest? Ej! What the fuck? Wstawaj! Wstawaj! Nie! Wstawaj! Zostaw mnie! Co to? What the fuck? Co to ma być w ogóle? What the fuck? Co to było? Ła. Mówię wam, już jest kisiel. W spodniach. Już jest kisiel. Fuck! Idę stąd. Nie! Okej. Będę tracił rozum, będę stał w ciemności. Nie brzmi to dobrze. Okay, ciśniemy tutaj. Czy coś tu ciekawego jest? Stare archiwum. Udając się do Dover, musiał zahaczyć o Canterbury. Wpadł do rodziny, żeby sumienie go potem nie gryzło za zaniedbywanie czegoś tam. Trochę za wolno czytam na głos. To muszę naprawić się nad tym. Okej, no. Jakieś książki leżą. Ej! Okej. Ale ciemno. What the fuck, co się dzieje? Nie trzęś się. Nie, nie trzęś się. Fuck, ale tu jest ciemno. O. Co to jest? Uuu, latarnia. Okej, ale... Tu klawisze.
Ej. Akcja. Latarnia F, ok. Wróć do gry. O, od razu lepiej. A, okej, <laughs> napisali mi. Okej, jakiś pali jakąś oliwę ta latarnia cała, spoczko. Mam krzesiwo kolejne. Okej. A te dźwięki są te epickie. Nie? Po raz pierwszy bardzo dawno gram w horror. I te plamy, tutaj te plamy idą. What the fuck? Dobra. No! Spokój! Czego głupiejesz? Przecież ma światełko. No o co mu chodzi? Patrzcie, lewitujące! Jep. Gościu ma siłę, ten cały Daniel. Tarararara. Coś ciekawego jest oprócz tego. Jakieś książki głupie i tyle. Wow, ciarki mnie przeszły. Uuu. Haha. To bystre oko po Battlefieldzie chyba. A? A, szafa. Bo tu jest szafa. Patrzcie, co my tu mamy? Kolejne krzesiwo. No i miotłę i jakieś coś. Jakiś dywan albo co to? Nie wiem, co to. Dobra. Idźmy. Też mogę rzucić, dobra. Idźmy za śladami. Prowadzą one tutaj. Przybliżenie kamery, wow. Jakie efekty. Łota. Ciarki nie przychodzą, Boże święty, co się dzieje? Uuu, dźwignia jakaś, ale okej. Czekajcie. Spokojnie. To jest...
Mamy list.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember.
19 sierpnia 1839 roku.
I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
Chciałbym móc cię spytać, ile pamiętasz, nie wiem, czy coś za...
Don't be afraid, Daniel.
No ej, nie bój się, Danielu, nie mogę ci powiedzieć czemu zdecydowałem się zapomnieć, ale widzę, wiedz, że była to świadoma decyzja.
I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact.
Mam nadzieję, że znajdziesz w tym jakąś pociechę.
There is a purpose.
Wszystko ma jakiś cel, ty jesteś moją ostatnią próbą naprawienia tego, co tu zaszło.
You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still evokes bitter anger in you.
Jest szansa, że imię Aleksandra z Brandenburgu wciąż wywołuje w tobie gniew, bo jeżeli tak nie jest, to co powiem zabrzmi dla ciebie straszliwie.
If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him.
Udaj się do zamkowego sanktuarium, znajdź Aleksandra i zabij go.
His body is old and weak.
Jesteś młody i silny, on zaś stary i słaby, nie zdoła ci sprostać.
Yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing.
Wow. Jeszcze jedno, twoim śladem podąża cień.
A shadow is following you.
Jest to istny koszmar, który całą rzeczywistość wokół siebie.
It's a living nightmare, breaking down reality.
Próbowałem wszystkich sposobów walki z tym potworem, ale nic nie działa.
I have tried everything and there is no way to fight back.
Musisz przed nim uciekać tak długo, jak tylko zdołasz.
You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel.
Ocal nas obu, Danielu. Znajdź Aleksandra w czeluściach tego zamku i zabij go.
Descend into the darkness where Alexander waits and murder him.
Dawny ty, Daniel.
Your former self, Daniel.
Wow. Czyli znalazłem jakby pamiętnik. Aha. Ui, a temat mogę rzucić. O, patrzcie, co tu mamy. Oliwa. Okej. No cóż, dobra, ludzie. Moi drodzy widzowie, to było na tyle. Jeśli chcecie, abym dalej przechodził Amnezję, wyłączę te straszliwe dźwięki, bo normalnie nie mogę się skupić, to wpiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie. No cóż, no to żegnam się, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.